Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się OrangeSkyRo, a wy w tym momencie oglądacie Heart of the Swarm, czyli dodatek do StarCrafta 2. <clears throat> Właściwie już zagrałem sobie jedną misję kampanii, którą będę nagrywał w tych filmikach. Mam zamiar przejść całą kampanię możliwie jak najszybciej. Jak widzicie, 6% achievementów jest już złapane, więc zacznijmy sobie nową kampanię na poziomie normalnym, żeby się nie przemęczać i jedziemy.
Jestem rojem. Armie zostaną zniszczone. Spłoną całe światy. Nareszcie. Zemsta należeć będzie do mnie. Albowiem jestem królową ostrzy.
Starcraft 2. Serce roju. Okej. Protektorat. A, zdążyłem. Dobra. Ja niestety uciąłem ten wczytywanie, ponieważ to się wczytywało 5 minut. Dosłownie z zegarkiem w ręku. A tu mam Raynora.
Otwórz drzwi, synu.
Rozkazy Waleriana, sir. Nikomu nie...
Otwórz drzwi.
Dzień dobry, komandorze.
Junior.
Panowie, protokół testowy rozpoczyna się za 2 minuty.
Dobrze wykorzystaj ten test, bo będzie ostatni. A teraz daj nam chwilę.
Dobrze.
Wyjdziemy stąd jeszcze dzisiaj, skarbie.
Dobrze. Wtedy ruszymy po Mengska.
Zapomnij o Mengsku. Zapomnij o wszystkim. Tu chodzi o ciebie i mnie.
Dopóki Mengsk żyje, nie będzie mnie i ciebie.
Poruszyłem niebo i ziemię, żeby cię odzyskać, Saro. Nie pozwolę ci tego zmarnować dla zemsty.
Inicjowanie drugiej fazy testów.
Nie poddałem się, Saro! Teraz ty się nie poddawaj!
Rozpoczyna się druga faza testów.
Okej, i my powracamy w drugiej fazie testu.
Co chcesz osiągnąć tymi testami, Valerian?
A, ciekawe jak to będzie działać.
Mówiłam ci już. Nie pamiętam niczego z czasów Królowej Ostrzy.
Musimy sprawdzić, ile zostało w tobie mutagenu zergów. Doceniam twoją współpracę, Kerrigan.
Wszystkich współpracowników trzymasz w celach?
Okej.
Kiedy upewnimy się, że jest bezpiecznie, sam otworzę drzwi. A teraz spróbuj sięgnąć umysłem. Czujesz coś?
<laughs> Robotnica.
Robotnica? Naprawdę chcesz, żebym przejęła kontrolę nad świadomością Zerga? Wiesz, czym to grozi?
Wszystkie okazy przebywają w kontrolowanym środowisku.
Ta, kontrolowane. Ura! Kliknąłem. Dobra. Co teraz?
Dobrze. Teraz sprawdź, czy możesz przekształcić robotnicę w wylęgarnię.
Aha. Robimy hatchery. I git. Coś jakoś mało klatek ma.
Wylęgarnia to główna budowla zergów. Wytwarza biomasę, na której można tworzyć inne budowle. W wylęgarni rodzą się larwy, które mutują w robotnice lub inne formy zergów. Kiedy zużyjesz larwy, z czasem w wylęgarni pojawią się nowe.
Okej. Czyli standardowo.
Dobrze, Kerrigan. Wpuszczam do pomieszczenia testowego kolejne robotnice. Sprawdź, czy możesz nakazać im, by zbierały surowce.
A mogę. Co ja robię? Stwórzmy sobie.
Za mało minerałów.
A, nie możemy. Dobra. Overlorda musimy połowić. Nadrządcę. Dobra.
Dobrze ci idzie, Kerrigan. Czy możesz stworzyć więcej robotnic?
Mogę.
Żeby stworzyć więcej jednostek, muszę mieć nadrządcę.
Ale trzeba nadrządcę, niestety.
No to do dzieła. Jeden nadrządca nie zaszkodzi.
Spoko. Jeden nadrządca.
Nadrządcy zapewniają zergom zaopatrzenie. Obecne maksimum zaopatrzenia wyświetlane jest w prawej górnej części ekranu wraz z informacją o bieżącym poziomie zużycia.
Gitnie.
Jeśli nie będziesz dysponować odpowiednim zaopatrzeniem, nie przekształcisz jednostki.
Zobaczmy. A, tak, to nie trzeba. Okej. Dobra. Kampania opiera się, jak już widzicie, na Kerrigan, która została uratowana. No i bawimy się.
Za mało minerałów.
Prześlijmy tutaj. Okej.
Doskonale. Na tym mieliśmy skończyć, ale pójdźmy o krok dalej.
O, super.
Spróbuj przekształcić robotnicę w nieckę rozrodczą.
To się źle skończy.
Gdzie ta niecka rozrodcza? Rozrodcza. A, trochę mało minerałów. Okej. Poczekamy.
Za mało minerałów.
Nie będę spamował, żeby aż filmik tak paskudnie nie wyglądał. Okej. Co my tu mamy?
Za mało minerałów.
Już prawie. Jeszcze tylko... O. I jest niecka.
Niecka rozrodcza pozwala wylęgarni tworzyć zerglingi z larw.
Zerglingi. Jestem fanem zergów,
Ale wiesz, że to się źle skończy, prawda?
ale mogę zagrać.
Pracujemy w kontrolowanym środowisku.
Okej. Kampania będzie prawie cała dla zergów. Więc...
Niecka rozrodcza jest gotowa.
O.
Może zejdziesz i osobiście ją przetestujesz.
<laughs>
Dziękuję, ale stąd widzę wszystko bardzo dobrze. To chyba wszystko na dzisiaj. Świetna robota.
Jeśli to ci się podobało, to patrz teraz. Zaraz stworzę zerglingi.
Hurra! Zerglingi! Ziu.
Za mało minerałów.
A, za mało.
Kerrigan?
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Testuję twoje kontrolowane środowisko.
<laughs> Okej. Testujemy środowisko. Teraz zobaczymy, co z tego wyniknie. O! Ciekawe, jak ten filmik będzie wyglądał. <laughs> Czy go w ogóle wrzucę. O! Hurra!
Przestań! Nie prosiłem cię o tworzenie zerglingów!
Zabawna sprawa z tymi zergami. Nigdy nie robią tego, czego oczekujesz.
Zakończyć eksperyment. Wyślijcie roboty wartownicze do odkażania cel. Zamknąć cały poziom i włączyć eksterminatora! Nic nie może się wydostać!
Może jeśli zniszczę twojego eksterminatora, nauczysz się, że zergów nie można kontrolować.
Za mało minerałów.
Okej. I jedziemy. Hurra! Kolejne zerglingi.
Wyczuwam więcej zerglingów w zamknięciu. Walerian był nieostrożny. Może je też uwolnię.
Naruszono systemy zamknięcia. Okazy zergów wolne.
Ewakuować naukowców! Zabierzcie stąd cały personel!
Powijmy sobie kolejny nadrządców.
Twoje jednostki są atakowane.
I gryziemy. Misje są te pierwsze początkowe dość banalne.
Więcej zerglingów. Dobrze, przydadzą się.
Kolejne zerglingi.
Za mało minerałów.
A my idziemy dalej. Szturmem.
Kerrigan, to nie zabawa!
Jak to z zergami?
<laughs> Okej. Wolę protosów, ale niech im będzie. Hurra, wesoło sobie hasają. I teraz tak. My mamy w zadaniu uwolnić jeszcze... Ile jeszcze?
Uciekać! Zergi! A niech to! Wyprowadzić cały personel z tego poziomu!
Potrzeba więcej nadrządców.
Okej. Zrobimy nadrzucę.
Na poziomie nie został nikt z personelu.
Wszystko wymknęło się spod kontroli.
Drzwi zamknięte. Aktywowano obronę gazową.
Jedziemy.
Drzwi nie otworzą się, dopóki nie zniszczę wieżyczek.
Zerglingi, zerglingi. Takie śmieszne są. Hurra. Dobra, mi coś odbija. Ale tutaj trzeba... Tych dodamy sobie tutaj.
Drzwi są otwarte.
Okej.
Teraz zniszczymy eksterminatora.
Następne. Tych sobie dodamy tutaj.
Twoje jednostki są atakowane.
Tych tutaj, tych tutaj. Pogryziemy troszkę.
Twoje jednostki są atakowane.
Ratujemy zerglingi. Swoje, oczywiście. Swoje. Te, co tu są po prostu. I misja będzie chyba zakończona. Jeszcze tylko tutaj.
Masz tu więcej zerglingów? No cóż, miałeś.
Gdzie one idą? Albo zresztą bez różnicy. Trzeba tego eksterminatora czy coś tam. Powijmy sobie więcej.
Potrzeba więcej nadrządców.
Okej, robimy więcej. Raz, dwa, trzy. Powinno starczyć. Tak, teraz już jest dużo.
Dowiodłaś swojego, Kerrigan.
Jeszcze nie. Ciągle jestem w zamknięciu.
Idziemy. Masakra, to chyba będzie lagować.
Eksterminator aktywny. Twoje jednostki są atakowane.
Do ataku! Mości panowie. Zniszczyć ich. Nie będę tu więzić bez powodu. I wygraliśmy. Niszcząc połowę statku. Oczywiście.
Eksterminator zniszczony.
Przecież to musi być.
Sytuacja krytyczna.
Zergi opanowały cały poziom.
Hi, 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 hi. Hurra!
Masz szczęście, że nikomu nic się nie stało, Kerrigan.
Coś dziwnego.
Szczęście nie miało z tym nic wspólnego. Może teraz zrozumiesz, jak niebezpieczne są zergi. Wyślę je z powrotem do klatek.
Doceniam to. Otwieram twoją celę, możesz do mnie dołączyć. Jeśli chcesz.
Jeśli chcesz.
Może następnym razem dowiedziesz swoich racji, nie niszcząc połowy placówki.
Hurra! Wszystkie achievementy. Następny. Ja chyba ten filmik podzielę na dwie części. I w takim razie tu się z wami żegnam. Stworzę nowy filmik, w którym będę kolejne części dawał jako następną część kampanii. Także żegnam się, na razie i do zobaczenia w następnym odcinku.